Wiem, że chcesz go skasować w pierwszej rundzie. Wszyscy to wiedzą. Dlatego musisz go załatwić w czwartej. Rozumiesz?
Get started. Hard mission.
To złe miejsce, zły czas, uciekaj. Raz, raz. Są za tobą, ej. Chcą zatrzymać ci serce, to złe miejsce, zły czas, uciekaj. Raz, raz. Mają broń, ty nagą dłoń i nic więcej. To złe miejsce, zły czas, uciekaj. Raz, raz. Są za tobą, ej. Chcą zatrzymać ci serce, to złe miejsce, zły czas, uciekaj. Raz, raz. Mają broń, ty nagą dłoń i nic więcej. Z dala od problemów, od klubu i zgiełku. Z dala od rodziny, od przyjaciół i zamętu. Mieli bardzo krótki proces i surowy wymiar kary. Bez adwokata, bez zarzutów, bez ławy. Tych dwóch chłopaków na światłach w ciemnym aucie. Dopiero na rozbiegu życia, na starcie. Tamci mieli blachy, oni tylko nagie ręce. Tamci mieli broń, oni wóz, nic więcej. Klamki w ruch, proch przerwał nocny spokój. Uciekać próbowali, tamci grzali jak w amoku. Z jednym z chłopaków lepiej, drugiego nie ma. Tamci mieli chronić, a nie do nich strzelać. Śledztwo kuleje, prasa milczy, ja mówię, bo dzień za dniem przynosi chore scenariusze. Nieraz wracam w nocy do domu furą. Myślę o nich, już wiem, nie warto kłaniać się kulą. To złe miejsce, zły czas, uciekaj. Raz, raz. Są za tobą, ej. Chcą zatrzymać ci serce, to złe miejsce, zły czas, uciekaj. Raz, raz. Mają broń, ty nagą dłoń i nic więcej. To złe miejsce, zły czas, uciekaj. Raz, raz. Są za tobą, ej. Chcą zatrzymać ci serce, to złe miejsce, zły czas, uciekaj. Raz, raz. Mają broń, ty nagą dłoń i nic więcej.
Noc pełna może być słodyczy. Tej nocy jednak to zupełnie nie dotyczy. Nóżka za finok już czas, stąd swoje dupska. Czyż jak czapka, no do łóżka, życzę ci zdrówka. <laughs> Główka mi działa, więc stąd spierdam już nara. Nie chcę, aby zaraz rano pisano o mnie ofiara. Albo brama od szczerczaka za plecami mi rdzewiała. Życie uciekać, czy gnić, bo chciałeś czekać. Najlepiej było nie być tu, kiedy działo się to. Teraz myśl i decyduj, wybieram mniejsze zło. Tu nikt ci nie podpowie, ja też nic nie zrobię. Uciekaj póki możesz, gryź ryj obroże. Samemu na tej drodze, bo nikt ci nie pomoże. Ryj przy podłodze, by nie paść na przeszkodzie. Wystrzegać się przynęty podsuniętej ze złej ręki. Bać się pętli, bać się męki, bać niewoli, bać udręki. Bać się ufać, ciągle słuchać.
Będę tuż, tuż, oddech na karku czuć, bo ktoś musiał iść czuć. Ostatni gryzą psy, obyś nie był to ty. Oż pazury i kły, wchodząc do gry biegnij co sił. Za tobą psy gończe, mięsa pragną. Wszystko się skończy, gdy cię dopadną.
To złe miejsce, zły czas, uciekaj. Raz, raz. Są za tobą, ej. Chcą zatrzymać ci serce, to złe miejsce, zły czas, uciekaj. Raz, raz. Mają broń, ty nagą dłoń i nic więcej. To złe miejsce, zły czas, uciekaj. Raz, raz. Są za tobą, ej. Chcą zatrzymać ci serce, to złe miejsce, zły czas, uciekaj. Raz, raz. Mają broń, ty nagą dłoń i nic więcej.
Job finished. Rat-a-tat-tat. It's ridiculous. Yeah. That's my solution.
Definition is what you're missing and
Knowledge, wisdom, understanding is the key to wealth.
To złe miejsce, zły czas, uciekaj. Raz, raz. Są za tobą, ej. Chcą zatrzymać ci serce, to złe miejsce, zły czas, uciekaj. Raz, raz. Mają broń, ty nagą dłoń i nic więcej. To złe miejsce, zły czas, uciekaj. Raz, raz. Są za tobą, ej. Chcą zatrzymać ci serce, to złe miejsce, zły czas, uciekaj. Raz, raz. Mają broń, ty nagą dłoń i nic więcej.